Jesteś matruner?
Jestem, stary. I co? Wchodzimy?
Czy jesteś gotów?
Ole się stresuję.
Czy jesteś gotów, matruner?
No jestem, no nie za bardzo, ale damy radę. To co, wchodzimy na serwerek?
Wchodzimy na serwer. Czy są jakieś zmiany? Sprawdzamy, moi drodzy. Serwerek.
Jestem. O, jesteś.
Ja nie widzę tam.
Patrz, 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 patrz.
Ja patrzę się w tamtą stronę, ja się boję tam zajrzeć.
Jesteśmy w tym samym miejscu, co skończyliśmy poprzedni odcinek.
O stary, a ty już widzisz wszystko.
I to... No, popatrzyłem, ale nie...
Jest! Jest, dobra! O!
To się... Patrz. Witajcie jest napisane.
Możemy wyjść.
O kurczę.
Witajcie. O, jak przemiło, witajcie. Musieliśmy czekać jedną noc. Kurczę, wszyscy w jakimś piekle.
Jedzonko!
Jedzenie? O, bierzemy, dobra, weź to jedzenie.
Patrz, mamy jedzonko.
Dobra, no zaczynamy.
Ej, czekaj. Palion, palion, poczekaj.
Mhm.
My musimy brać po 16, lepiej weźmy sobie, bo jak zginie...
A po co, czemu? A czemu nie wszystkie od razu?
Bo jak...
Ja wezmę od razu wszystkie.
No wyobraź sobie, jak zginiemy, no to się nie wiem, gdzie zrespimy, ale lepiej mieć zapas jedzenia jednak w nederze, bo jesteśmy tu uwięzieni, nie? A jak coś, to stracisz wszystko.
Aha, dobra. No dobra, no to wezmę. Dziwnie to jest podzielone w sumie. No okej, niech ci będzie. Jakiś most i tabliczka, chodźmy przeczytać.
No, tabliczka jest.
Dzień kolejny, nowe zadania, powodzenia.
Damy radę!
Kurczę. Ja się boję, ja już nie chcę się palić w lawie.
Pamiętaj, stary, żeby nie dotykać tych świniaków, tych, co tutaj chodzą.
Jak ich tu jest dużo w ogóle! Ty, łóżka!
No.
Jezu, ja tak dawno nie spałem. Ja tak dawno nie spałem.
Nie, nie.
Dawaj, chodź, śpim.
Nie, nie dotykaj, nie dotykaj tego! Co ty <laughs> narobiłeś? Łóżka w nederze wybuchają.
Jezus, dobra, zrespiłem się tutaj, stary.
Gdzie tutaj?
Ja pierdzielę, ale się zlękłem.
Jezu, stary.
Początek filmu, już koniec.
Nie słyszałeś, że mówiłem, żebyś nie dotykał łóżek?
O. Ja nie mogę, zapomniałem o tym, to już mnie...
Stary.
O mamy...
One wybuchają.
Co tu jest taki syf? Jak tu jest wszystko poniszczone? O, ale dziura, tylko nie wpadnijmy tu teraz.
Ja.
Dobra, od czego zaczynamy?
Czekaj, tam jest kolejna tabliczka. Tu jest kolejna tabliczka, zobacz, co jest napisane.
Dawaj, no.
Już nigdy nie wrócicie.
Jak nigdy nie...
Co? To jest do nas.
Co?
Ej, ale my nie wrócimy do domu? Dokąd?
Jak nigdy nie wrócimy?
Do...
Kolejne, chodź czytać. Zanim tutaj wskoczysz, zrób drzewo, zdobądź itemy poprzez przechodzenie poziomów za tobą.
Czekaj.
Jak drzewo? Nie rozumiem totalnie.
No dobra.
Żeby...
O, czekaj, goni mnie.
Ej, nie czaję, star.
O, dobra.
Ej, nie, on nie goni, nie, dobra. Ej, wrzucam go, wrzucam go.
Słuchaj, słuchaj.
O nie, dobra, nieważne.
Patrz, ja widzę tutaj jakieś levele. Tutaj jest jeden, tu jest drugi jakiś.
Ale po co te...
Są skrzynki.
Ale co mamy z... Aha, skrzynki są, ale to drzewo... Ale dobra, powiedz mi, czemu tam drzewo mamy zrobić w tamtym miejscu?
No nie wiem, ja muszę to sprawdzić. Czekaj.
Nie, dobra, dzisiaj, moi drodzy, będzie ciekawie.
Drzewo powinniśmy tutaj zrobić.
Dzisiaj będzie ciekawie. Ja już to czuję w kościach.
Czekaj, ja muszę to zbadać.
Będziemy ginąć.
Musimy zrobić tutaj drzewo, żeby się przedostać dalej, stary, o to chodzi.
Mhm. Ale to jest dziwne, po co drzewo?
Także lepiej mnie wrzucaj. Nie wskakujmy tam lepiej.
No dobra, tylko nie wiem, po co drzewo. Wrzucam go!
No nie wiem, musimy posłuchać.
Dobra, jednak... Dobra, no to od czego zaczynamy, stary?
Wiesz co, musimy te levele pokończyć, bo ja widzę...
Pa, tu też coś jest, tu jest coś. Poszukajmy wszystkich leveli, bo mamy drzewo zrobić chyba. Okej, tutaj mamy tak.
Tam jest skrzynka! Tam jest skrzynka, widzisz?
O, ale obczaił. Tam jest skrzynka i gdzie są jeszcze?
No i tutaj o, przy swoim blokach.
Tu jest ten parkour, no to to jest ta druga skrzynka. A gdzie jest trzecia?
Tam po prawej, zobacz, z tyłu, za nami.
Gdzie?
Widzisz? O tutaj.
Ale to jest dwie, tutaj i tu na tym czarnym, a jeszcze jedna powinna być.
A i tutaj musisz podejść i popatrzeć w dół. Zobacz, ja od razu ogarnąłem. Zobacz tutaj.
A, fakty... Ja pierdzielę, ja tam nie... Ja to mam gdzieś. Nie wiem, on sobie z nas jaja robi.
To poczekaj, trzymaj tutaj jedzonko. Patrz.
Nie, nie, nie chcę umierać.
Popatrz, jak ja tu będę skakał. Ja spróbuję może to zrobić, co?
Ja w ogóle sobie jedzonka nie wziąłem, mogłem...
Ej. To będzie kozak. Uwaga, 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 uwaga. Wow. Jest. No, co ty robisz?
Aaaa!
Czemu za mną <laughs> poszedłeś? Po co za mną polazłeś?
Ja nie wierzę w żarcie, ja te żarcie mam gdzieś. Ja to przechodzę.
<laughs> Po co za mną polazłeś?
Bo ja chcę wszystko przetestować, ja to mam gdzieś, ja mam...
Ej, mam, patrz, już wróciłem.
Masz? Patrz.
No nie!
Uhu! No co jest grane? Czemu ja jestem taki słaby?
Jak nie? Ty lepiej tego nie rób, stary, ja już mam 5 kości.
Nie, ale jestem teraz na siebie zdenerwowany. Widzowie, nie wierzycie we mnie, ja jestem taki zdenerwowany. Ja to przejdę, matruner, patrz to. Dam radę teraz. Ja wierzę w siebie, patrz.
Dawaj.
Okej. Okay. Dotknąłeś mnie w trakcie lotu.
Tak? O Jezu, <laughs> przepraszam.
Dlaczego mnie zdradziłeś? Zabiłeś kolegę. Nie, ja to przejdę.
No ale żyjesz, stary, ty się tu respisz.
Ja każdą rzecz.
Nie mów tak.
Jazda.
O! O, i tu dalej? Najsik. I dalej musisz teraz skoczyć. O.
Nie patrz, bo to jest kalectwo.
Dawaj, <laughs> dawaj!
<laughs>
Dasz radę, patrzcie, co on robi. Proszę państwa,
Nie, dobra, nie przechodzę tego. Nie, ja skaczę sobie, sprintuję i nie. Nie, idziemy inne, ja chcę inne, nie lubię żelków, ja tak nienawidzę żelków.
Ja.
Jezu, ja takie mam złe wspomnienia z żelkami, nie chcę.
Chodź może.
Naprawdę.
Który wybierasz? Tamten z szkłem czy tutaj?
Ja idę na czarny. Czarny, chodź. Razem, razem, przejdźmy to razem.
Czarny, dobrze.
O, ja szkło, to nie spadniemy, dobra, to jest easy.
Ale wiesz, że ja mam 5 kości.
On chyba się troszkę... O kurde. <laughs> O, oszukałem system, zobacz.
Okej. Okej.
Nie musiałem mu tam od początku. O, okej.
O, patrz. Ty, ale gdzie mam dalej skakiwać?
Dobra.
Tutaj?
Dobra.
Patrz. O.
Jak ty, gdzie ty jesteś?
Nie, spadłem!
Gdzie ja mam a tu mam skakać.
Tam jest czarny blok, w ogóle go nie widać.
Ja... Przecież nie doskoczymy tam do tej drabinki, stary. Stary, tam się nie da doskoczyć do drabinki, to jest niemożliwe, to jest nierealne.
Czekaj. O! Gdzie?
Stary, no tu nie ma, nie mam jak doskoczyć do drabinki.
Dasz radę tam... Czekaj, a tam nie ma bloku jakiegoś?
Gdzie jakiś blok jest? Przecież tu nie ma...
Nic tam nie widać.
Tu nie ma żadnego bloku, chłopie, gdzie?
Kompletnie. Nie dasz rady?
No nie dam rady doskoczyć. Co? Tu jest blok!
Jest blok, tylko go nie widać, stary, tam jest...
<laughs> Nie widać! Ale... Chamstwo, dobra.
Ale to zrobione. Co on w ogóle wykombinował? Jakiś challenge dla nas.
Nie, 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 nie. O, dobra.
Stary, ja zaraz zginę z tymi kośćmi. Wiesz co, ja odłożę je na starcie chyba.
Odłóż, odłóż, odłóż.
No.
Wszystko po kolei.
Bez kitu.
Dobra. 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 Uuu, dirt! Po co nam dirt?
Udało ci się? To najsik.
Po co nam dirt?
Dobra. Po co nam dirt?
No.
W sumie to nie wiem.
Trzymaj, chodź.
Mamy drzewo przecież zrobić, no to dirt.
Tylko żeby do ognia nie wpadło. O! O!
Palion, czy ty zwariowałeś?
<laughs>
Czy ty zwariowałeś, stary, to prawie do lawy wpadło. Jak to możliwe?
Nie mogę.
Impossible. Chodź, bo tu mamy ostatni challenge do zrobienia.
Dobra, idę po żarcie. Dobra, to ja idę go przejść, dopóki jeszcze mam jakieś życie.
No, patrz.
Gdzie jest jeszcze jakiś challenge? O Jezus, szkło!
O.
Przecież to jest tak cienkie.
Jeny, ja to pospadam.
O nie!
Chodź, dawaj, szybko, szybko, szybko. Musimy po tą skrzynkę iść.
Kurde, nie wychodzi mi to. Ja dzisiaj, ja widzowie przepraszam wszystkich, że musicie na to patrzeć.
Ej, bo ja już jestem, mam iść po tą skrzynkę?
No, ale zauważ, ja nie widzę, jak ja skaczę. Potem jest tak łatwo.
Skrzynkę, byku.
No patrz! No nie wiem, stary. Jezus, nareszcie! Ja to przechodzę, bo ja chcę sprawdzić swoje umiejętności. Okej.
Dobra, byku. Musimy... Już to jest zrobione, skrzyneczka odebrana, ale zobaczymy, czy ci się uda.
Dobra. Dobra.
No dawaj, palionowy. No, patrzcie, co on tu wyczynia. Pyk, pyk.
Jest! Zaliczony!
Jest. No i elegancko.
Dobra, ale idę po jedzenie. <laughs> Dobra, ja biorę jedzonko i idziemy.
Ty, a żelki zrobiłeś, czy nie?
Ty, ale my nie wrócimy już! Bierz całe jedzenie, stary, bo nie wrócimy.
Słyszysz? A ty żelki zrobiłeś, czy nie?
Jakie żelki?
No slime bloki tam ten pierwszy, co robiliśmy challenge.
Nie. <laughs> Nie, nie mam ochoty.
Nie zrobiłeś.
Nie mam ochoty.
Nie chcesz spróbować?
Nie, nie.
Nie chcę.
Nie mam ochoty.
No dobra, bo ty już ile? 2 razy <laughs> zginąłeś?
Nienawidzę żelka, nienawidzę. Już tyle razy.
Nie.
Nie chcę umierać już, naprawdę. Okej, przesuń się.
Okej. Ile ich tych dziadów tu jest?
Świniak. No dlaczego ich tu jest tak dużo? Świniaki! Pa, spadli!
Chodź.
<laughs> Spadli! O kurde!
Dobra, bo musimy je podrzucać.
Dobra.
Dobra, dobra, to tutaj kolejny level.
Masz wszystko? Masz wszystko?
Co jest? No mam wszystko, patrz. Weźmy, postawmy tutaj drzewo.
No pokaż, jak to robisz. Mhm. No i po co to drzewo jest?
Pyk. Sezonka.
Co jeszcze miałeś?
O, i czekaj.
A, masz mączkę, dobra, to...
O!
I co takiego z tym?
I czekaj. Teraz.
Drewno musisz zabrać.
No, muszę chyba drewno zabrać.
Czekaj, ja może tam doskoczę i nawet nie będę musiał nic ten.
Dawaj, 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 dawaj.
Uuuu, jest! Haha, easy!
Czekaj, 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 czekaj. Bo to, co postawiliśmy, możemy niszczyć, nie? Tam był taki ten.
Tak, tak, no tak, no to jest... Możemy to.
No. Dobra, to wezmę jedno drewno.
To jest na easy, to na easy, bo to jest nasze, nie?
Okej. Czekaj.
No po co by to drzewo było?
Dobra.
Co, żeby jedna osoba se przeszła?
Postawmy tutaj jedno.
Ja se jestem na drzewku, ho, ho.
No właśnie. Musimy razem przejść, stary. No inaczej nie ma opcji.
Gdzieś weź se cztery drewienka zrób tylko.
Musimy wrócić do Matrunerowi. Nie, wiesz co? O tak o zrobię. Pyk. I jestem.
A, dobra.
Dobra. Okej, bo tutaj...
Jezus, ale byś mi główką I co teraz tu?
Ej.
O, to jest mój zielony, zielony.
Ja idę z żółtym. Ja idę z żółtym.
Dobra, idź żółtym. Co to jest? Poziom pierwszy.
O. Dwójka. Ja mam dwójkę napisaną. Może to chodzi o to, że 1 i 2, czyli...
Zostaw <laughs> łapkę. Co za tabliczka.
A i tutaj jest napisane zostaw suba.
Ja, poka.
Ej, no patrz, jest tu napisane.
O, to nie musimy was prosić nawet, widzowie, nie? Nawet on.
Musicie to zrobić oczywiście, no, bo tak on wam każe, no.
Zostawcie, zostawcie łapunię. Mam nadzieję, że oczywiście wam się filmik podoba, nie?
Dobra, palionowy?
Dajcie znać w komie. Co teraz?
Palionowy.
Ja pierdzielę.
Wow, tu ogień się zrobił.
To jest straszne.
O!
A co tam masz?
Gdzie mam skoczyć?
Masz tam jakąś płytkę?
To jest jakaś... To jest jakaś pułapka, to jest jakaś ta.
Masz tam jakąś płytkę, czy coś takiego?
No jest, ale to jest pułapka. Z jakiś TNT pewnie.
Bo... A spróbuj.
Dobra, raz się żyje. Co się stało?
Wow, patrz, otworzył mi się tutaj.
Co?
A weź zeskocz, zobaczysz, co się stanie.
Co?
No weź zeskocz z powrotem.
Ale zarąbiste.
Dasz radę wrócić?
Nie, się cykam.
Dawaj.
O! I co? Ty faktycznie!
Patrzcie, i to znika!
Faktycznie.
O kurcze. Dobra, jeszcze raz.
Faktycznie. Okej.
Super. Okej, i czekaj.
No i co teraz?
I co dalej? Ja tam widzę bruk, czyli ten cobblestone.
No, dawaj, zrób mi to.
A czekaj, jak ja wskoczę tu.
<gasps> Ja pierdzielę, ale to jest sztos!
O! Jest.
Ej, takiego czegoś nie widziałem.
<laughs> No. Dobra, czekaj, ja muszę zjeść coś, bo mam trochę głodny się robię.
O nie, ale jak ty zeskoczysz, to nie skacz teraz! Nie, nie skacz!
Czemu?
No bo spadnę i mnie nie będzie.
A ty nie masz gdzie tam skoczyć?
Nie mam, no nie doskoczę tam, to jest chyba z 6 kratek.
Czekaj, Palion, cofnij się o jeden. Cofnij się o jeden, musisz zobaczyć, gdzie będziesz miał blok.
Okej.
Patrz, tutaj, widzisz? Te są aktywowane. Jak ja wskoczę teraz tutaj, to gdzie się pojawi? O, tutaj!
Ja, <laughs> co to jest za, to jest jakieś powalone, dobra, ale wróć, wróć, wróć.
I z tamtego bloczku będziesz musiał skoczyć tutaj, ok? Dobra, czekaj, dawaj.
Mhm.
I skacz na 3, 2, 1.
Ja. Jezu!
Jest, ale pięknie, stary, jak to pięknie wyglądało.
O, dobra, jestem bezpieczny, ja...
Okej.
Jak mi jest ciepło.
<laughs> Ale to było sztosik.
O, to jest...
No nie no, Palion.
Nie, ja nie skoczę na tą tyczkę. Jezu.
Piękny skok. Dobrze, i teraz coraz wyżej, patrz. Ty, i tam jest jakaś skrzynka w ogóle na samej...
Jak mi się ręce pocą.
Skoczyć.
To jest śmierć i życie. Gdzie mam iść?
Dawaj, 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 dawaj. Wyżej, tutaj, tutaj.
Gdzie mam iść?
O. Dobrze, bardzo ładnie.
Gdzie mam teraz iść?
Tutaj.
No. Tam? Jest skrzynka, skrzynka, skrzynka.
No i co tam było?
7 patyków. Po co?
7 patyków.
Po co?
Nie mam pojęcia.
Ej, stary, ale gdzie ja mam teraz skoczyć?
Czekaj. Nie wiem, tutaj musisz jakoś wrócić z powrotem. W to miejsce tutaj.
No nie mogę, no nie mogę, tu jest dwie kratki wzwyż, nie da rady.
Za wysoko. A słuchaj,
Gdzie mam skoczyć?
A patrz, a tam jest... Masz 7 patyków?
7.
To... A spróbuj skraftować w tym craftingu jakoś. Dasz radę tam doskoczyć?
O Jezu. Ja pierdzielę. Ja muszę skoczyć na skrzynkę. O!
Dawaj.
O!
Udało się?
Nie zginę? Nie, ja nie ryzykuję, dobra, najwyżej mi dużo HP zabierze.
Boże, dobra, 3 serca tylko.
Nice.
I co mam zrobić z nich?
I teraz powinieneś zrobić drabinki zrób, to ja się tutaj no, wejdę.
No. Ale na pewno drabinkę.
No zrób, no co innego z patyku zrobisz?
No jest idealnie. No 3 drabiny mam, ale po co te 3 drabiny?
Nie wiem. Dawaj, spróbujemy jeszcze raz tam przejść, może tam już te...
No musimy jeszcze raz.
No tutaj drabinki da radę postawić.
Jezu! Dobra.
Widziałem to, stary. Okej. To czekaj, ty musisz teraz tutaj i na 3, 4.
Dobra.
3, 2, 1.
O!
<laughs>
Nie patrz na to. Dobra.
Dobrze, dobrze.
Jezu! Ja się za bardzo stresuję.
Uwaga. Musisz mi teraz te drabinki albo tutaj postawić, albo mi rzucić.
Tu?
No. Tu i...
Dobrze?
Dobrze. I jeszcze jedno. Git. Okej, jestem!
Ja pierdzielę, nareszcie.
Wow! Udało się.
Dobra, ja już... Dobrze, że lawy nie ma tu przynajmniej. Zrób wagoniki z porozrzucanych przedmiotów. O Boże, ile tu jest rzeczy. Wagoniki mamy.
Okej.
Czyli co, drewno? Potem co? Drewno, kamień.
Kamienny kilof.
Faktyka, dobra. Lecimy.
I później żelazo.
<laughs> Aha, czyli taki survival w netherze, kurde. Ej, nie wypadło mi. A nie, wypadło.
Dokładnie. Wypadło, ja mam.
Jezu, już się zestresowałem. Dobra.
Czyli co, ja robię crafting.
Zrób crafting, no.
Ja robię. Bo musimy oszczędzać ten materiał.
Zrób, zrób.
Pamiętaj.
Zrób crafting.
Okej.
Ja zrobię...
Ile masz desek?
Sikierkę zrobię, wiesz? Pyk.
Nie, siekierkę! O Jezu, już mnie nastraszyłeś.
Aha, ja
Po co siekiera?
powiedziałem sikierkę.
Ja.
Dobra, masz ten, ja zrobię następny.
No.
Rzuciłem ci.
No, dobra. Trzymaj. Okej, to teraz... Nie, czekaj. Ja 3 kamienia wydobędę, to ty zrobisz kilofy. Okej?
Dobra, dobra, dobra.
Albo 6.
Dobra, dobra, czyli kilof kamienny, tak?
Tak, tak.
To rzuć.
Okej, dobra. To teraz trzymaj. A ja wydobywam dalej kamień.
Dobra. Ja mam żelazo kopać.
A ty już żelazo kop, no.
Dobra, dobra, dobra.
A ja już kamień, żeby zrobić piecyk, stary.
Czyli musimy wagoniki zrobić, czyli jak się... 10 do dwóch wagoników.
No.
Bo w wagoniku nie można razem, nie? Jechać.
Nie, nie, nie da rady.
Dobra, dobra, dobra.
Niestety. Szkoda.
Ale jajucha.
Szkoda, bo byśmy mogli tylko jeden zrobić.
Ile mam? 8, czyli jeszcze 2. To...
O nie!
Ja pierdzielę, nie strasz! Co za farciarz, nie mogę.
Prawie wpadłem, stary. Ja już chciałem stanąć na niego, sobie zebrać ten.
Dobra, mam 10, mam dychę.
Oj. Nie możemy tego brać.
Mam dychę, mam dychę.
Zapomniałem. Dobra, no to czekaj, robimy piecyki. Jeszcze tylko trochę stone'a.
O, jeszcze jeden tu jest, ale nie wiem po co.
Mam 11, to chyba niepotrzebne, dobra.
O. Dobra.
Węgiel, węgiel.
Węgiel, węgiel, węgiel. O, jest, jest węgiel, pięknie. Dobra, to ja robię dwa piecyki, robimy węgiel i przepalamy to elegancko.
Dobra. Dobra, tyle już powinno... Nie wiem, jeszcze wezmę dwa.
Dobra. Pyk, pyk, pyk. Oj, trochę źle wymierzyłem. Cyk i cyk.
I czekamy, i czekamy teraz. O, masakra. To jest ciężkie. Te poziomy teraz coraz trudniejsze dał, tak szczerze. W sensie to akurat jest jeszcze łatwe, ale to co było wcześniej.
Tak, to już jest w sumie łatwe, bo tylko tak trochę czasu z tego na to schodzi.
Dobra, musimy czekać na 10 żelaza, a tu się nie da przejść.
Najgorsze to było chyba ten slime, co? Tam na samym początku.
Nie, no nie przypominaj mi o tym. Patrz, ale to ładnie wygląda, a ja chcę się przejechać tu, serio.
No.
To będzie fun.
Dobra, mamy. Pięknie, ładnie.
2, 4.
Ciekawe, co będzie dalej, stary, to jest pytanie.
Ile masz już?
Mam już 6, więc już końcóweczka, już końcóweczka.
No to. Dobra, to zabieraj, zabieraj, no. Ja nie mogę, to się uda. Ja chcę wrócić do swojego świata. Ja chcę, żeby to prowadziło w końcu do jakiegoś teleportu do domu. Ja chcę wrócić do miasta, ale czemu on napisał nam, że już nigdy nie wrócicie?
No, nie wiem, może ma jakieś plany co do nas.
Ja nie mogę.
Dobra, ej, mam. Mam dwa wagoniki.
Co masz? Ja lecimy.
Trzymaj, przyjacielu, proszę bardzo.
Elo! Jazda. Dawaj.
To co, mogę jechać pierwszy?
Możesz, jasne. Wiesz co? Ja ci powiem tak. Pojedź pierwszy i powiesz mi, co tam jest.
Dobra, dobra, to czekaj, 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 czekaj.
Dobra.
Uwaga, weź mnie popnij, stary, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja ci popchnę. Jezus, ty, ale odzywaj się do mnie. Lecimy, dawaj.
No, lecimy, lecimy, dawaj, jadę. Wow, jaki tu rozpęd, stary.
Ja! Ale to fajnie wygląda. Ale dokąd ty pojedziesz?
Normalnie jak roller coaster na Matrunerowicach.
O, <laughs> ej, nie widzę cię na tym.
Znaczy w Wojanowicach. Jo.
O, dobra, zniknąłeś mi już.
Okej, pojechałem, dobra.
Jak? Jezus, ja nie mogę.
Co? O, stary, jest tutaj portal.
Mama mi wbija do pokoju.
Wow.
Jak portal tam jest?
Portal, portal, no. Stary, lecimy, lecimy, wow.
Nie.
Nie, co jest grane?
Jesteś? Halo? Matruner? Czemu się nie odzywa? Już był portal. Co jest grane? Ej, ja się boję! Nie mogłem nie jechać. Czemu on się nie odzywa? Ej, ja się cykam. Czemu on się nie odzywa?